Ale niestety musimy już kończyć nasz program i nie możemy go rozwinąć. Na koniec pokażemy wyniki naszej, naszej telesondy. Aleksander Kwaśniewski uzyskał szesnaście tysięcy osiemset czterdzieści siedem głosów, Lech Wałęsa osiem tysięcy osiemset osiemnaście głosów. Ja przypomnę Państwu, że można oddawać swoje głosy jeszcze do godziny dwudziestej drugiej trzydzieści, a jutro w informacjach o szesnastej podamy ostateczny wynik telesondy widzów Polsatu.
Serdecznie dziękujemy wszystkim gościom za udział w programie.
Także dziękuję Państwu.
Dziękujemy wszystkim widzom, którzy do nas telefonowali. Do zobaczenia.